Dzień dobry, Nikola Kozaczuk, Telewizja Kobylany. Dzisiaj jesteśmy w Kobylanach na wykopie, gdzie odbył się Dzień Ziemniaka. Zobaczcie sami.
Bardzo serdecznie w imieniu księdza proboszcza, pani sołtys, e, pana radnego Adama Sepczuka, naszym, moim i Artura, e, na pierwszym w Kobylanach Dniu Pieczonego Ziemniaka. Mam nadzieję, że co roku uda nam się to święto.
Fajnie.
Proboszczem pokazujemy, jak to ma wyglądać. Tak.
Trenerka drużyny. A to coś tam, coś tam nie szkodzi.
Na kręgle ziemniaczane.
W tej chwili jesteśmy na stanicy w Kobylanach, gdzie odbywa się święto ziemniaka organizowane przez harcerzy z Kobylan. Jest świetna i wesoła zabawa. Mam nadzieję, że święto będzie tradycją na kolejne lata.
Was bardzo leci ziemniak tam całej. W tamtą stronę się obracamy. Obracamy się w tamtą stronę.
Zuzaczek. Mocno, Zuziu. Teraz? Wygramy? Tak, wygramy!
Szczęść Boże, jesteśmy w miejscowości Kobylany na festynie ziemniaka, na święcie ziemniaka. Mamy naprawdę wspaniałą, świetną zabawę. Mimo troszkę chłodu jest bardzo ciepło od ogniska harcerskiego, które zostało przez miejscową drużynę harcerską zorganizowane. Wspaniała zabawa jednoczy wiele organizacji, wiele wspólnot, szkołę, parafię, gminę. Są wszyscy zaangażowani. Mam nadzieję, że, że taka wspólna zabawa wejdzie do, do stałej tradycji imprez w naszej miejscowości.
Ostatni pieczony ziemniak odbył się w dwa tysiące ósmym roku. Bardzo się cieszę, że ta impreza powróciła dzisiaj. Bardzo się cieszę również, że przyszło tak wiele młodzieży, dzieci wraz z rodzicami. E, liczę na to, że spotkamy się za rok.
Jaka? Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Hej! Dzięki, że byliście. Dzięki rodzicom, dzięki uczniom, że przyszliście, dzięki e, panu dyrektorowi Pawłowi Cabanowi, księdzu proboszczowi, pani sołtys Magdalenie Ostapczuk, panu radnemu Adamowi Sepczukowi. Kolejny raz udała się nasza impreza. czterdziesta czwarta drużyna harcerska pozdrawia. Do zobaczenia za rok.
Dziękuję serdecznie, Nikola Kozaczuk, Telewizja Kobylany.